Rynku, więc ten, kto będzie chciał wygrać przetarg, naliczy sobie jak najmniejszy zysk, aby wygrać przetarg. Także to tylko zależy od konkurencji.
Jest tu może 5 firm, zejdą się w bazę, powiedzą Jasiu, żebyś mnie opuścił.
Ale panie radny,
I już, sprawa się rypsła.
skoro wyczerpaliśmy temat, proszę jeszcze bardzo.
Ja jeszcze, bo panie wójcie, a ja pana odsyłam do artykułu 5 tej ustawy. Punkt pierwszy podpunkt pierwszy. Wyposażenie nieruchomości w pojemniki służące do zbierania odpadów komunalnych oraz utrzymanie tych pojemników w odpowiednim stanie sanitarnym, porządkowym i technicznym. To pisze, właściciele nieruchomości zapewniają poprzez właśnie. I drugie, pan mówił o specyfikacji, odsyłam do artykułu 6d, ustęp 4. Co może być w specyfikacji? Proszę tam zobaczyć, tam jest 5 punktów wymienionych. Ja nie widzę, że może być warunek, że mają nam dać kosze. W to nie wierzę, jak tu jestem na tej sali. Mogą dać w dzierżawę i będziemy płacić, albo dostarczyć, że ja sobie mogę kupić. Ale jeżeli ustawa mówi, że ja go mam mieć, to nikt się nie będzie przejmował tym, czy jak ja będę przecież.
To nikt więcej nie zrobi, jak dostarczy.
A w specyfikacji tam są punkty i nie ma, że ja mogę przedsiębiorcę zobowiązać. Owszem, on może przyjechać i powiedzieć, proszę bardzo, mam takie, możecie sobie kupić. O, to tak, ale nigdy, że do przystąpienia nie wierzę, że te dwa przepisy prawne z tej ustawy, które odczytałam, że mogą być interpretowane inaczej. Dziękuję.
Dziękuję.
Bo jak ktoś ma 8 lat, 10, to kosz wykupił po niższej cenie i ma na własność, na czynsz dzierżawy. Co będzie z takimi mieszkańcami, co wykupili te kosze?
Od innej firmy, ale one są opisane tam chyba na
To jest najmniejszy problem.
Ktoś jeszcze?
Jeszcze jedno zdanie.
Ale bardzo proszę o spokój, bo my jesteśmy na początku.
Szanowni Państwo, Pani radna podnosiła, że rzeczywiście jest tak, że to właściciel działki czy posesji ma obowiązek dostarczenia kosza. Ale nie wiem, czy istnieje, <clears throat> czy będzie istniało takie, że my w warunkach przetargowych powiemy, że owszem tak, z tym, że wygrywający dostarcza kosze. Może mamy taką możliwość.
Ale jeżeli wynika to z ustawy, to on nie będzie żadnych przepisów. No to nikt nie wystarczy, będziemy musieli taczkami wozić kosze.
Tak uważam.
To my łaski nikomu nie robimy, oni będą się na dokumencie wyższej zastanawiać.
Ale słuchajcie, uważam, że zamykam dyskusję.
Nie wiem, ale...
Szanowni radni, zamykam już dyskusję, przystępujemy do głosowania tej uchwały. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem tej uchwały? No już nie wiem, no.
Ja jeszcze chciałem odpowiedzieć, jeszcze, drodzy Państwo, wiem co mówię, jest już nowelizacja tej ustawy. Jeszcze ona nie jest w obrocie prawnym, ale z tej ustawy wynika, że rzeczywiście za tą stawkę firma będzie zobowiązana dostarczyć kosze dla mieszkańców, bo obsługują.
Wtedy w ramach tej nowelizacji
Nowelizacji różnicowanie to
przez okres współpracy
Panie Przewodniczący, a ja dzisiaj w gazecie czytam, że to na gminy zostaje. Nie dyskutujmy,
Ale na gminy, ale
No ale nie
dopóki nie będziemy mieli przepisów.
zleceniodawca się nami.
To nie bójcie się.
Zliberalizowana ustawa.
W ostatniej sekundzie w druku jeszcze zmieniać.
Ale gmina już przyjęła
Nie,
A ja dzisiaj
uchwałę No nie,
ona już jest przyjęta ta nowelizacja.
jeszcze ma być podpisana.
to jest błędna uchwała.
Poczekajmy, jest dziennik.
Poddaję
Jeszcze poczekajmy.
Ta uchwała jest zupełnie błędna, bo dotyczy nowelizacji ustawy.
uchwałę pod głosowanie. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem tej uchwały?
Bo jest zliberalizowana ustawa.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Kto jest przeciw?
Raz, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
Kto się wstrzymał?
Jeden wstrzymujący.
No co?
No nie przeszło.
Odkładamy. Proszę Państwa, przechodzimy do punktu 13 kolejnej uchwały. Ale odczytam, jest to uchwała w sprawie terminu częstotliwości i trybu uiszczania opłaty za zagospodarowanie odpadami komunalnymi na terenie gminy Włodowice. Do tej uchwały mam tutaj dwie autopoprawki, więc czytam Państwu autopoprawki. Autopoprawka do projektu uchwały Rady Gminy Włodowice w sprawie terminu częstotliwości i trybu uiszczania opłaty za zagospodarowanie odpadami komunalnymi na terenie gminy Włodowice. Wójt gminy Włodowice wnosi o zmianę zapisu paragrafu 1, który otrzymuje brzmienie. Dwumiesięczna opłata za zagospodarowanie odpadami komunalnymi wnoszona będzie przez właścicieli nieruchomości z góry bez wezwania w łącznej wysokości za 2 miesiące kalendarzowe w terminach do 15 lutego, do 15 kwietnia, czerwca, sierpnia, października i do 15 grudnia. Pierwszą opłatę za zagospodarowanie odpadami komunalnymi uiszcza się w terminie do 15 sierpnia 2013 roku. Pozostałe zapisy projektu uchwały Rady Gminy Włodowice pozostają bez zmian i jest jeszcze druga autopoprawka, którą już czytam. Autopoprawka do projektu uchwały Rady Gminy Włodowice w sprawie terminu częstotliwości i trybu uiszczania opłaty za zagospodarowanie odpadami komunalnymi na terenie gminy Włodowice. W związku z wnioskiem Komisji Finansów, Gospodarki Mienia oraz Komisji Spraw Społecznych zgłoszonym na odbytym w dniu 21 stycznia 2013 wspólnym posiedzeniu komisji wprowadza się zmianę zapisu paragrafu 1, który otrzymuje brzmienie. Miesięczna opłata za zagospodarowanie odpadami komunalnymi wnoszona będzie przez właścicieli nieruchomości za każdy miesiąc do ostatniego dnia miesiąca bez wezwania. Pierwszą opłatę za zagospodarowanie odpadami komunalnymi uiszcza się w terminie do 31 lipca 2013 roku za miesiąc lipiec. Pozostałe zapisy projektu uchwały Rady Gminy Włodowice pozostają bez zmian. No więc ponieważ tutaj są te dwie autopoprawki, czy ktoś by chciał się...
Ja będę w imieniu komisji, ale Pani Przewodnicząca, proszę powiedzieć, albo ktoś z redaktorów, że w nagłówku mamy 2012, bo mamy wycofane uchwały, więc najpierw trzeba było wprowadzić, żebyśmy napisali, że to już jest data nie 12, 12 rok, tylko 13 będzie, ale to tylko tak, bo mamy stare, bośmy nowych uchwał, bo nie było sensu, nie?
Tak. Tak, bo to są te, któreśmy wycofali w grudniu.
Więc żeby sobie poprawić. A odnośnie tego właśnie tej uchwały w sprawie terminu częstotliwości, tak jak przypomnę, było połączone posiedzenie dwóch komisji. I połączone ja tylko główne te ustalenia. Komisje są zdania, jeżeli chodzi o projekt uchwały w sprawie terminu częstotliwości i trybu uiszczania opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi na terenie gminy Włodowice, artykuł 6r ust. Ustawy tej jest bez konkretnych wytycznych, a zatem komisje uważają, że ustalone terminy i częstotliwość wpłat jeden raz na kwartał jest, biorąc pod uwagę uzasadnienie do uchwały, tylko wygodą dla pracowników urzędu, bo tam pisze, że było mniej wpłat. Do tej pory mieszkańcy mieli możliwość wpłacania przynajmniej raz na miesiąc lub jak uważali. W związku z tym wnioskuje się, aby w paragrafie pierwszym uległ przeredagowaniu zapis, że miesięczna opłata musi być uregulowana przynajmniej za każdy miesiąc w terminie do końca danego miesiąca. Właściciel nieruchomości może według uznania wpłacać sobie 2-3 raty według zasobności swojej, by mieszkańcy nie mieli gorzej jak do tej pory, bo obecnie otrzymują książeczki lub rachunki już wydrukowane, czego projekt uchwały nie obejmuje. I w związku z tym właśnie był taki wniosek, żeby połączone wnioskują o możliwość wpłaty co miesiąc, mając na uwadze przede wszystkim dobro mieszkańca i jego stan materialny. Myśmy jeszcze wtedy mówili, że gdyby była taka osoba, na przykład 15 zł, żeśmy uchwalili, 5 osób w rodzinie, to na miesiąc jest 75 zł. Jak proporcja była na kwartał, czyli razy 3, nagle w miesiącu powstaje taka, bym powiedziała, dziura w budżecie wynosząca 225 zł. I niech teraz dochodów w takim domu będzie 1500 zł przy 5 osobach do utrzymania, jeszcze inne opłaty i 225 zł z tego tytułu, dlategośmy wnioskowali o miesięczne. A będą tacy, tak jak ja, no nie chce mi się wypełniać co miesiąc, to wypełniam raz na kwartał. No to ale zostawmy to już do woli mieszkańca, a nie, że my mu narzucamy, bo tak jak odczytałam, przepis ustawy nie mówi nic na ten temat, tylko że mamy ustalić.
I w trosce o mieszkańców, bośmy przecież mówili, że będziemy działać dla dobra mieszkańców gminy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Pani skarbnik, proszę.
Proszę Państwa, tutaj Pan Wójt przedłożył autopoprawkę z propozycją, aby te wpłaty były dokonywane co 2 miesiące.
A to jest.
Jest to 15 luty, 15 kwiecień, 15 czerwiec, 15 sierpień, 15 październik i 15 grudzień. Jest to tutaj wyznaczone są 6 terminów. Jest to co drugi miesiąc, zaczynając od drugiego miesiąca roku. Zatem każdy ma możliwość dokonania wpłaty, rozłożenia sobie tej wpłaty pierwszej do 15 lutego, połowę w styczniu i drugą połowę do 15 lutego. Jeżeli ktoś taką potrzebę ma. Jeżeli ktoś takiej potrzeby nie ma, może wpłacać to co drugi miesiąc. Natomiast płatność miesięczna rodzi to, że w tym momencie co miesiąc należy dokonywać tej wpłaty, bo wtedy jest ostateczny termin tego, ale poza tym rodzi to skutki egzekucyjne. Ustawa o egzekucji w administracji mówi, że niezwłocznie po terminie płatności należy wszcząć postępowanie egzekucyjne. Co to oznacza? Oznacza to, że należy niezwłocznie wysłać upomnienie przypominające, że ktoś nie wpłacił tego. I w tym momencie rodzą się dodatkowe koszty. 8,80 kosztują koszty upomnienia. Dodatkowo... Słucham? 8,80. Natomiast dla gminy rodzi to koszty przesyłek listowych comiesięcznych. Poza tym w stawce skalkulowanej, która w tej chwili jest, oczywiście wiemy, że ta stawka nie jest jeszcze ostateczna, ale ona jest kalkulowana na podstawie wynagrodzenia jednego pracownika. Proszę Państwa, no, możemy pracownikowi dać dwa segregatory i powiedzieć, że ma to zrobić, a on jest w stanie zaksięgować jeden segregator, no ale proszę Państwa, no, są ograniczone możliwości, tak, ludzkie. Zatem przy dwóch comiesięcznych wpłatach, no, to zatrudnienie z pewnością nie wystarczy. A taką możliwość, jeżeli ktoś będzie miał potrzebę wpłacać comiesięcznie, przy tym systemie co drugi miesiąc, ma taką możliwość. Oczywiście, jeżeli chodzi o dowody wpłaty, że nie ma książeczek, będzie to wymierzane drogą decyzji, tak jak i podatki. I decyzja zawiera z tyłu załączone kwitki do wpłat. Oczywiście z terminami płatności, no byłyby to oznaczone dla tego systemu co drugi miesiąc, czyli do 15 drugiego miesiąca za te 2 miesiące. Także proszę Państwa, no, oczywiście wydaje się, że miesięcznie będzie to wygodniej dla mieszkańców, ale niekoniecznie, bo w styczniu on będzie musiał do tego przykładowo 15 stycznia zapłacić, a w tym rozwiązaniu będzie mógł wpłacić, ale niekoniecznie.
Także będzie to rodziło na pewno koszty dodatkowe dla gminy comiesięczne.
Co miesięcznie.
Proszę pani skarbnik.
Ale przecież pani komputer, co bo tych ścieżek do skurczysyna po 16, to no cyk, cyk, cyk już jest.
Ale przepraszam bardzo, bo nie wiem, skąd pani...
No to pani Aleksandra, bardzo proszę panią.
Ja jeszcze momencik, bo pani skarbnik mówi, że musi zapłacić do...
Ścieżek. Po co te komputery są?
No przecież tutaj jak jest miesięczna i że pierwsza do 31 lipca. A proszę wziąć pod uwagę, że są emeryci, renciści i biorą w różnych terminach. Jeden bierze 10, drugi 15, inny 20 czy 30. I stąd żeśmy się sugerowali. Łatwo się mówi, jak się ma 4000 w domu. Łatwo się może mówić, jak ma dwa, ale jak ma dużo ludzi i może 1000 złotych i straszyć go, to dlategośmy mówili, że łatwiej mu. Ja nie rozumiem, że pani skarbnik twierdzi, że jak będzie miał 2 miesiące, to mu będzie lepiej, jak jakby co miesiąc płacił. Będzie płacił w banku i tam się opłaty nie robi, a za 2 miesiące będzie więcej upomnień jak za jeden miesiąc, to jestem więcej ja pewna. A jak tak dbacie, to ja bym proponowała, zróbmy jedną wpłatę na pół roku. I już, z góry do 31 stycznia i okej, nie? I już nie będzie żadnych upomnień ani nic. Dziękuję.
Proszę. Ale to może pani Ela, bo jeszcze tam pan.
Ja tylko jeszcze powiem do tej autopoprawki odnośnie dwumiesięcznej opłaty. Prosiłabym o wykreślenie wyrazu z góry. Bo
Ja nie mam
dwumiesięczna opłata za gospodarowanie odpadami wnoszona będzie przez właścicieli nieruchomości bez wezwania. Proszę o wykreślenie do z góry.
Dobrze. Dobrze, już dziękuję. Proszę tam wykreślić sobie tutaj tą poprawkę. No i co, teraz pan
Do której autopoprawki?
Czy jeszcze?
Ja również, drodzy Państwo, chciałbym się odnieść do tego tematu. Mianowicie w ten sposób, że dane mi jest chociażby z racji sprawowanego urzędu kontaktować się z osobami, rozmawiam z tymi ludźmi i często temat śmieci jest wywoływany przez moich rozmówców, a często jest również wywoływany przeze mnie, bo wiem, że takie są oczekiwania. W tych rozmowach podnoszony jest problem, że będzie to nas kosztowało. Natomiast rozmawiałem i twierdzę, że nie ma tu większego znaczenia społecznego dla ludzi, którzy mają za te usługi płacić. Gdyby był jakiś bonus przyznany prawem, że jeżeli ktoś płaci szybciej, tak jak jest z abonamentem telewizyjnym, że jak ktoś zapłaci w terminie, to może tam później mieć ewentualnie zwolnienie. W naszym przypadku, w naszym systemie Bonifikaty nie obowiązują, nie są przewidywane. Dlatego, Wysoka Rado, nie jest tutaj wielkim znaczeniem, czy będą płacić tak, czy tak. Najgorsze jest to, że będą musieli płacić, jeżeli już. Na chwilę obecną ja popieram również to, co powiedziała pani skarbnik, że wygodne jest i dla nas, i dla zaoszczędzenia, i czasu, i pieniędzy. A mieszkańcowi, jeżeli rzeczywiście jest taka wiedza, że dobrze by było płacić co miesiąc, to ten system zaproponowany w mojej autopoprawce jest optymalny. Jako że my uzyskujemy ten komfort, że mamy tą mobilność, nie musimy wysyłać 12 upomnień dla zapominalskich, w cudzysłowie, bo tacy będą, możemy wysyłać co najwyżej 6 tych upomnień, a jeżeli ktoś ma tą dyscyplinę i potrzebę, żeby płacić co miesiąc, to jest to w tym rozwiązaniu jak najbardziej możliwe. Dlatego to jest optymalne wyjście i wydaje się, że będzie nas satysfakcjonowało i mieszkańców, i pracowników obsługujących system. Dziękuję uprzejmie.
Czy jeszcze ktoś by chciał zabrać głos? Skoro nie, to więc poddaję pod głosowanie autopoprawkę. Jest to wniosek dalej idący i może odczytam. Autopoprawka do projektu uchwały Rady Gminy Włodowice w sprawie terminu, częstotliwości, trybu uiszczania opłaty za zagospodarowanie odpadami komunalnymi na terenie gminy Włodowice w związku z wnioskiem Komisji Finansów, Gospodarki i Mienia oraz Komisji Spraw Społecznych zgłoszonym na odbytym w dniu 21 stycznia 2013 wspólnym posiedzeniu wprowadza się zmianę zapisu paragrafu 1, który otrzymuje brzmienie: miesięczna opłata za zagospodarowanie odpadami komunalnymi wnoszona będzie przez właścicieli nieruchomości za każdy miesiąc do ostatniego dnia miesiąca bez wezwania. Pierwszą opłatę za zagospodarowanie odpadami komunalnymi uiszcza się w terminie do 31 lipca 2013 roku za miesiąc lipiec. Pozostałe zapisy projektu uchwały Rady Gminy Włodowice pozostają bez zmian. Poddaję ten wniosek pod głosowanie. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem tej autopoprawki?
4, 5, 6, 7, 8.
Kto jest przeciw?
5.
Kto się wstrzymał? Dziękuję.
2.
Czyli 8.
Tak, czyli tak, teraz już wiem, że czytam uchwałę. Uchwała Rady Gminy Włodowice w sprawie terminu częstotliwości i trybu uiszczania opłaty za zagospodarowanie odpadami komunalnymi na terenie gminy Włodowice. Na podstawie artykułu 18.
No ale trzeba zmienić, jak autopoprawka jest przyjęta, to chyba ta uchwała inaczej będzie brzmiała, nie?
Tak?
Paragraf pierwszy będzie brzmiał inaczej.
No to też musi być zmienione. Ja myślałam, że jest podmienione. No to przerwa. No bo skąd, na czym mamy głosować? Na tą uchwałę, jak wniosek przeszedł?
Nie, no czyli co, no jak musimy.
Wniosek przeszedł.
Przeszedł, czyli co miesiąc, tak.
No, czyli musi być, że co miesiąc i musi być dostosowane.
To co drukujemy?
Ale to pani przewodnicząca przeczyta paragraf pierwszy z...
Nie, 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 to proszę, mamy mieć tak potrzebę.
Nie. No to co, przerwa i w takim razie drukujemy drugą uchwałę.
Będzie głosować, będziemy To musi być odpowiednio w
Przerwa, no więc co, 15 minut. No to nie wiem, no to się okaże. 15 minut przerwy na to tylko po Radzie.